Cześć, witam Was w kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji jednego chyba z najlepszych routerów 5G, jakie obecnie możecie spotkać na rynku. Jest to router FRITZ!Box 6860. Router, który oprócz oczywiście obsługi sieci 5G, 4G, ma też na pokładzie już Wi-Fi szóstej generacji, ma obsługę telefonii DECT, no i jest to router, który może, uwaga, pracować zarówno wewnątrz, jak też na zewnątrz pomieszczeń. Do tego zobaczcie na konstrukcję tego routera. Urządzenie jest bardzo małe, dzięki czemu bez problemu taki router możecie zabrać gdzieś ze sobą i tak naprawdę cieszyć się dostępem do szybkiego internetu w dowolnym miejscu, gdzie się znajdziecie. Wystarczy tylko karta SIM, którą umieszczamy w routerze, prosta konfiguracja i już mamy dostęp do szybkiego internetu mobilnego, do szybkiej sieci Wi-Fi rozsyłanej przez ten router, czy to właśnie w mieszkaniu, w domu, czy też na przykład podczas jakiegoś wyjazdu, gdzie taki router będziemy ze sobą chcieli zabrać. Jeżeli chodzi o samo wykonanie tego routera, jak widzicie, konstrukcja tutaj jest w pełni wodoszczelna. Mamy tutaj klasę IP54, czyli jest odporny ten router na strumienie wody. Oczywiście nie możemy go zanurzyć bezpośrednio w wodzie, ponieważ to nie jest taka klasa wodoszczelności. Natomiast jakieś opady atmosferyczne tutaj mu są niestraszne, więc tutaj na zewnątrz będzie mógł pracować. Teraz zobaczcie, jeden przycisk tutaj Connect na bocznej krawędzi do parowania z urządzeniami mobilnymi. Konstrukcja skręcana na śruby i tutaj od spodu znajdziemy złącze na karty Nano SIM, czyli te najmniejsze. Po prostu taką kartę tutaj wsuwamy do tego złącza i tak naprawdę praktycznie od razu mamy możliwość korzystania z szybkiego internetu. Złącze LAN, do którego podłączymy sobie kabel LAN, który z kolei połączony jest do zasilacza i zasilanie tego routera jest przez PoE, czyli tutaj nie mamy zasilacza wpinanego do routera, tylko zasilamy go poprzez zasilacz PoE, poprzez sieć internetową i właśnie po wpięciu takiego zasilacza router nam się uruchamia i możemy z niego dopiero korzystać. Jest to o tyle dobre rozwiązanie, że możemy tak naprawdę umieścić go w dowolnym miejscu, właśnie gdzieś na zewnątrz, za oknem i po prostu połączyć się przewodem LAN z tym routerem. Ten przewód w zestawie może nie jest najdłuższy, bo ma tutaj około 2-2,5 metra. Takie przewody są dwa zresztą w zestawie. Natomiast możemy wykorzystać jakiś inny, dłuższy przewód, z tym, że tutaj jedna uwaga. Jeżeli korzystamy z tej podstawki czerwonej, którą tutaj widzicie, No to zobaczcie, tutaj bez problemu jakiś inny dowolny przewód jesteście w stanie wpiąć. Ta podstawka pełni dwie funkcje. Możemy ten router postawić w ten sposób, natomiast możemy go też przykleić na przykład do jakiejś szafki. Tutaj mamy taśmę 3M. Takie zapasowe taśmy też są w zestawie. Możemy go też przykręcić do ściany, są tutaj specjalne otwory, więc to jest pierwszy sposób zamontowania tego routera. Natomiast jeżeli chodzi o montaż na zewnątrz, to mamy drugi adapter, drugą taką podstawkę, która właśnie nam umożliwia taki montaż. Z tym, że zauważcie, tutaj montujemy router odwrotnie, czyli tym frontem wpinamy go w ten sposób i w ten sposób możemy go przykleić na przykład do szyby. Oczywiście tutaj są też otwory, które nam umożliwiają na przykład przykręcenie takiego routera do ściany. Natomiast zauważcie, że jeżeli chodzi tutaj o spód, to mamy tylko wycięcie na ten przewód płaski, więc tutaj nie jesteście w stanie podłączyć klasycznego przewodu tego okrągłego, czyli przeciągamy wtyczkę przez uchwyt, wpinamy wtyczkę zasilającą do routera i teraz zobaczcie, zamykamy całość. Tutaj jest tylko tyle miejsca, żeby ten przewód nam się zmieścił. Tak więc jeżeli byście chcieli tradycyjną skrętkę podłączyć, no to trzeba było tu jakoś sobie modyfikować tą podstawę, ingerować tą podstawę. Jeżeli montujemy to na zewnątrz, to dodatkowo tutaj mamy miejsce, że możemy przykręcić ten router do tej podstawy na stałe taką śrubką. Ta śrubka też jest tutaj w zestawie. Mogę ją tam tutaj oczywiście pokazać. I są tutaj też takie uchwyty, przez które możemy ten przewód przeprowadzić, przykleić go do ściany, do szyby. One są wszystkie na taśmie 3M, więc jeżeli chodzi o montaż, no to mamy tutaj dużo możliwości. W zestawie mamy właśnie ten zasilacz adapter, który po pierwsze pełni rolę zasilania poprzez PoE, ale jest też wyjściem sieci LAN. Czyli jeżeli router mamy na przykład na zewnątrz, wewnątrz mamy nasz zasilacz, to możemy na przykład podłączyć sobie komputer, możemy podłączyć jakiegoś switcha, huba, jakiś inny router, który będzie nam na przykład rozsyłał sygnał po domu i w ten sposób możemy też sobie taką sieć i takie połączenie stworzyć. Tak więc ten zasilacz znajduje się zawsze w domu, natomiast router może pracować zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pomieszczeń. Tak więc jak dla mnie jest to bardzo dobre i praktyczne rozwiązanie. Tyle jeżeli chodzi o konstrukcję tego routera. Teraz zobaczcie sobie jego panel do zarządzania.
Oraz pokażę Wam też kilka pomiarów prędkości, jeżeli chodzi o ten router. A tak wygląda panel do zarządzania routerem FRITZ!Box 6860. Jak widzicie, oprogramowanie w pełni spolszczone, bardzo intuicyjne, no i oferujące bardzo też dużo możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację tego routera. Oczywiście tutaj teraz nie będę Wam pokazywał tych wszystkich ustawień, natomiast zobaczmy sobie takie najważniejsze funkcje, jeżeli chodzi o ten router. Przede wszystkim ta pierwsza zakładka, widzimy tutaj oczywiście nasze połączenie. Widzimy maksymalne prędkości odbierania i wysyłania danych, jakie możemy w tym momencie uzyskać. Widzimy zużycie energii, no i też urządzenia, które są aktualnie do tego naszego routera podłączone. Poniżej mamy połączenia i łącza, stąd możemy od razu przejść do ustawień internetu, sieci komórkowej, ustawień odnośnie tutaj urządzeń podłączonych po LAN-ie, jeżeli takie by były. No i możemy też podglądnąć na przykład nasze sieci Wi-Fi rozsyłane przez ten router, zobaczyć na przykład ich nazwy. Kolejna zakładka to jest zakładka internet. W tej zakładce tak naprawdę to, co nas będzie najbardziej interesowało, to informacje na temat 5G. Tutaj mamy kilka kart i jak widzicie mamy przegląd, czyli po pierwsze widzimy, z jakimi teraz nadajnikami się łączymy, czyli połączyliśmy się z jednym nadajnikiem 5G oraz trzema nadajnikami LTE. Oczywiście router obsługuje agregację pasm. Widzimy też maksymalne prędkości odbierania i wysyłania danych dla poszczególnych nadajników. W zakładce sieć komórkowa mamy tutaj wyszczególnione anteny i moce, jakie są na tych antenach uzyskiwane. Możemy przejść do listy sieci i tutaj zobaczycie całą listę nadajników Orange, bo z karty Orange dzisiaj korzystamy podczas testów i widzimy też, z jakimi nadajnikami się łączymy. Kolejna zakładka to jest karta SIM. Jeżeli tutaj byłyby jakieś zabezpieczenia na karcie SIM PIN-em, to będziemy mogli ten PIN sobie tutaj wpisać. No i mamy też kartę zasięgu, gdzie widzimy poszczególne anteny wraz z graficznym pokazaniem mocy na poszczególnych antenach, dzięki czemu możemy sobie dokładnie ustawić antenę względem nadajnika, uzyskać jak najlepszy sygnał, tak żeby te prędkości były jak najlepsze. Jest też monitorowanie w czasie rzeczywistym, tutaj opinie, ale o tym nie będziemy teraz mówić. Monitorowanie czasu online. Tutaj w tej zakładce możecie zobaczyć sobie właśnie pakiety wysyłane, pobierane. Możecie sobie to wszystko monitorować. Są też szczegóły połączenia, jest też licznik czasu online, gdyby ktoś potrzebował, czyli widzimy, ile danych w danym dniu zużyliśmy w ciągu tygodnia, miesiąca. Tak więc to wszystko będziecie mogli podglądać, analizować.
Dane dostępowe, czyli ustawienia tutaj naszego routera. Jak widzicie, mamy właśnie obsługę 5G SA oraz 5G NSA. Tak więc tutaj, jak widać, wszystkie te funkcje są dostępne. Możecie to ustawić w automacie, tak jak teraz. I ja tak polecam zostawić, ale możecie też to wszystko zmieniać ręcznie. Możecie też ręcznie właśnie tutaj wybierać rodzaje sieci komórkowej, czyli znowu możemy wybrać sobie to 5G SA, NSA lub też nawet starszy standard 3G też jest obsługiwany, chociaż oczywiście już nadajniki w tym systemie zostają pomału wyłączone. Zarządzanie IPv6, usługi AVM, mamy też serwer DNS, tutaj możecie sobie prowadzić własny serwer DNS, jeżeli potrzebujecie. No i też jest zakładka SMS. Jeżeli przychodzą jakieś SMS-y na tą waszą kartę, która jest w routerze, to możecie takie SMS-y odbierać i możecie też stworzyć sobie nowego SMS-a, wysłać na przykład SMS-a z tego numeru, z tej karty. Jest to o tyle przydatne, że często na przykład nie musimy wyciągać karty z routera, żeby na przykład zatwierdzić jakieś komunikaty operatora, jakieś dane i tego typu rzeczy. Filtry, tutaj oczywiście kontrola rodzicielska, możemy sobie wszystkie filtry ustawiać, możemy sobie tworzyć profile dostępu, udostępnienia portów, usługi FRITZ!Box. Mamy też tutaj DNS-y dynamiczne, VPN, IPsec, to wszystko, jak widzicie, tutaj jest obsługiwane. Natomiast są to ustawienia dla bardziej zaawansowanych użytkowników, więc nie chciałbym Wam teraz zabierać zbyt dużo czasu, żeby omawiać te poszczególne funkcje. Zakładka odnośnie telefonii, tym dzisiaj się nie będziemy zajmowali. Sieć domowa i jak widzicie, mamy tu pełną współpracę z siecią mesh, więc jeżeli macie jakieś inne urządzenia Fritzboxa pracujące w sieci mesh, to możecie sobie rozbudować tutaj tą sieć. Możecie oczywiście tutaj właśnie łączyć te dodatkowe urządzenia, dzięki czemu możecie stworzyć bardzo szybką, wydajną, jednolitą sieć w całym domu. Sama sieć to mamy tutaj połączenia sieciowe, czyli tutaj widzimy wszystkie nasze urządzenia w sieci, które aktualnie działają. Mamy też dostęp do ustawień sieciowych. Tutaj możemy zmienić prędkość portu LAN w naszym urządzeniu. No i możemy też na przykład sobie tutaj zarządzać udostępnianiem sieci domowej. Tak więc to wszystko możecie sobie tutaj skonfigurować. Serwer mediów, jest możliwość tworzenia sobie takiego serwera z radiem internetowym, z podcastami. No i przechodzimy do zakładki Wi-Fi. W zakładce Wi-Fi mamy sieci bezprzewodowe i tutaj możemy właśnie nazwać naszą sieć. Możemy sobie ustawić klucz do tej naszej sieci. Mogą być oczywiście odrębne nazwy dla sieci 2, 4 i 5 GHz. Możemy mieć też jedną nazwę dla obu sieci, więc tutaj jest dowolna już konfiguracja. Kanały sieci bezprzewodowej. Możemy sprawdzić, jakie jest zajęcie poszczególnych kanałów. Tutaj, jak widać, jest dużo informacji, dużo możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację, bezpieczeństwo, szyfrowanie. I tutaj jest ważna sprawa. Obsługuje już ten router WPA3, jak widzicie, więc możemy sobie to zabezpieczenie tutaj jak najbardziej ustawić. Dostęp dla gości. Jak widzicie, możemy sobie stworzyć odrębną sieć dla gości, możemy też stworzyć hotspot publiczny bez konieczności logowania i możemy też stworzyć taki bardziej już zaawansowany hotspot z szyfrowaniem, z kluczem, z przydzielaniem na przykład jakichś dostępów poszczególnym użytkownikom. Tak więc jeżeli szukacie routera 5G do na przykład hotelu, restauracji, jakiegoś tutaj innego punktu, gdzie chcecie, żeby wasi goście, klienci mieli dostęp do internetu, to jak najbardziej ten router Wam to umożliwia. Jest też oczywiście zakładka Smart Home, w której możemy akurat zarządzać urządzeniami smart w naszym domu. Jeżeli takie mamy, możemy te urządzenia dodawać, tworzyć jakieś automatyzacje, więc jak widzicie, tych możliwości jest bardzo dużo. Jest też zakładka diagnostyka, w której możemy sobie sprawdzić takie podstawową diagnostykę naszego routera. Możemy ją bardzo łatwo tutaj uruchomić, przeprowadzić. Tutaj router sprawdza poszczególne funkcje. No i mamy też zakładkę system, gdzie mamy zdarzenia, mamy zużycie energii, zarządzanie przyciskami i diodami na routerze. Możemy je włączyć, wyłączyć, możemy je tutaj ustawiać ich intensywność świecenia, ustawienia regionu, zabezpieczenia samego routera, to jest zmiana hasła, ponowne uruchomienie routera, przywrócenie ustawień fabrycznych, aktualizacja routera. Aktualizacje mogą być automatyczne, możemy też to wyszukiwać sobie ręcznie. Obecnie jest to najnowsza wersja systemu z 15 czerwca tego roku. No i tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o ten panel zarządzania. Jak widzicie, wszystko świetnie opisane, tak więc osoby nawet bez znajomości ustawień sieciowych, sieci, konfiguracji bez problemu są w stanie ten router sobie ustawić i z niego korzystać. Jeżeli chodzi o prędkości uzyskiwane przez ten router, to oczywiście jest to głównie uzależnione od operatora, od odległości od nadajnika, no i też od obciążenia tego nadajnika. Jak widzicie teraz w godzinach szczytu, czyli mamy godzinę gdzieś 19:40, kiedy mamy bardzo duże obciążenie, prędkości tutaj uzyskujemy na poziomie 260-270 megabitów na sekundę, jeżeli chodzi o pobieranie plików i wysyłanie plików to jest w granicach tutaj, jak widzicie, 14, 15, no tutaj chwilami nawet do 18 megabitów na sekundę nam dochodzi. Natomiast kiedy testowałem ten router w nieco wcześniejszych godzinach, to te prędkości byłem w stanie osiągnąć do 400-450 megabitów nawet na sekundę, czyli ten wynik był tutaj już zdecydowanie lepszy.
Oczywiście, jeżeli wystawimy router na zewnątrz, no to te prędkości nam wzrastają, natomiast w pomieszczeniu jest to nieco wolniej. Natomiast jak widzicie, te wyniki nawet w godzinach szczytu są porównywalne z prędkością internetu światłowodowego, czyli jeżeli nie macie możliwości podłączenia światłowodu, to jest to naprawdę realna alternatywa pozwalająca na wygodne, komfortowe, szybkie korzystanie z internetu praktycznie w dowolnym miejscu. Ok, pokazałem Wam już budowę, wykonanie tego routera. Mieliście okazję zapoznać się też z panelem sterowania, zarządzania tym routerem. No i też pokazałem Wam prędkości, jeżeli chodzi o działanie sieci 5G. Teraz może jeszcze dwa słowa na temat Wi-Fi szóstej generacji, które jest wbudowane w ten router. Jak wiecie, Wi-Fi tutaj łącznie obsługuje prędkości do 2400 megabitów na sekundę. Natomiast tyle nie jesteśmy w stanie uzyskać na żadnej karcie 5G od żadnego operatora, więc tutaj nie jestem w stanie Wam sprawdzić, jakie te prędkości będą w rzeczywistości. Mogę Wam powiedzieć, jak wygląda kwestia zasięgu tej sieci Wi-Fi. Porównywałem to oczywiście jak zwykle z moim domowym routerem. No i muszę Wam powiedzieć, że obawiałem się, że w porównaniu do routera, z którego na co dzień korzystam, wyposażonego w 8 zewnętrznych anten, ta siła sygnału w tym routerze będzie na słabszym poziomie. Natomiast jak się okazuje, ten router całkiem nieźle radzi sobie, jeżeli chodzi o tą sieć Wi-Fi. Co prawda w paśmie 2,4 GHz jest ta siła sygnału minimalnie słabsza, natomiast już przy paśmie 5 GHz siła sygnału jest lepsza niż z mojego domowego routera. Tak więc tutaj trzeba na pewno też przyznać duży plus dla Fritzboxa 6860 za szybką, wydajną sieć Wi-Fi szóstej generacji. A to, jak wiecie, jest bardzo istotne, szczególnie teraz w dobie, gdzie praktycznie wszystkie nasze urządzenia łączą się po Wi-Fi. Tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o router FRITZ!Box 6860, według mnie jest to obecnie topowy router, jeżeli chodzi o routery 5G. Router oferujący bardzo duże prędkości do 1,3 gigabita na sekundę, jeżeli chodzi o pobieranie. Do tego mamy wydajne Wi-Fi szóstej generacji, które naprawdę oferuje dobry zasięg, szybkie prędkości i też stabilność naszej sieci internetowej. Router może pracować wewnątrz, jak i na zewnątrz pomieszczeń, to jest jego dodatkowy atut. Obsługuje technologię telefonii DECT, więc jeżeli ktoś z tej telefonii korzysta, no to będzie mógł tutaj jak najbardziej takie telefony podłączyć do tego routera. No i przede wszystkim router ma też świetne oprogramowanie. Oprogramowanie, które jest w języku polskim, jest proste, przejrzyste, oferujące chyba największą ilość ustawień, jeżeli chodzi o routery 5G, z jakimi miałem do tej pory do czynienia.
No i oprogramowanie, które jest cały czas aktualizowane przez producenta. Urządzenia marki FRITZ!Box, nawet takie 10-letnie, do tej pory otrzymują aktualizację oprogramowania, więc producent nas nie zostawia z urządzeniem po roku czy też dwóch, tylko cały czas dba o to, żeby to oprogramowanie było aktualne, żeby ten router cały czas był na topowym poziomie. Jeżeli miałbym tutaj szukać minusów tego routera, to brakuje mi tutaj w tym routerze dwóch rzeczy, a mianowicie większej ilości portów LAN, tak żeby można było podłączyć kilka urządzeń przewodowych jednocześnie bez konieczności kupowania switcha. I druga rzecz, możliwość podłączenia do niego anten zewnętrznych, tak żebyśmy mogli na przykład jakieś mocniejsze anteny podłączyć, które w przypadku dużej odległości od nadajników pozwoliłyby na uzyskiwanie tych wysokich prędkości, nawet właśnie w takich miejscach, gdzie ten sygnał jest dość słaby. I to są chyba jedyne rzeczy, których mi w tym routerze brakuje. Oczywiście trzeba też wspomnieć, że router FRITZ!Box 6860 nie należy do najtańszych. W większości sklepów kosztuje on ponad 2000 zł. Na Amazonie, z tego co widziałem, możecie kupić go w okolicach 1800 zł. Natomiast pamiętajcie, że jest to inwestycja w topowy router o topowych podzespołach i o bardzo długiej pięcioletniej gwarancji. Tak więc myślę, że ta inwestycja na pewno zwróci Wam się w czasie i wydaje mi się, że jeżeli tylko możecie sobie pozwolić na taki wydatek, to warto zainwestować w tego typu urządzenie. Z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Ja jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału. Piszcie też w komentarzach, co Wy sądzicie na temat tego routera. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam, no i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!